Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku raka i zapraszam do wysłuchania Waszego czytania na lipiec. Wykorzystując moment, chcę złożyć swoje życzenia z okazji zbliżających się urodzin. Wszystkiego najlepszego dla Was, szczęścia, radości, zdrowia i spełnienia wszystkich marzeń. Dzisiaj u nas będzie rozkład na najważniejsze aspekty naszego życia. Wzięłam już Wam przesłanie od bogiń dodatkowo i na koniec weźmiemy kilka kart z Lenormand na najważniejsze wydarzenie miesiąca, na niespodzianki miesiąca. Dziękuję wszystkim, kto mnie ogląda, kto subskrybuje ten kanał, kto pisze komentarze i zachęcam nowych widzów albo widzów, którzy oglądają moje czytanie, ale nie subskrybują kanału, do zasubskrybowania, do napisania komentarzy w ramach wymiany energią. A przypominam, że warto też obejrzeć swój znak księżycowy i swój ascendent. Tam też dla Was będą informacje. Pokazuję pudełka, karty, które będę używała w tym czytaniu. I przechodzimy do rozkładu. Ogólne tendencje, ogólna energetyka lipca dla Was. Karta Świat. My zacznijmy najpierw od przesłania, które nam wyszło, a później przejdziemy do analizowania energetyki miesiąca. Wasze przesłanie od Nemetony, bogini. Stwórz własne sanktuarium modlitwy lub odwiedź inne święte miejsce, by nawiązać kontakt z Bogiem. Święte miejsce. Świadczy to o tym, że warto zwrócić uwagę na to, co jest dookoła Was, na to miejsce, gdzie mieszkacie. Może przyszedł czas a, zrobić tam większe porządki, jakieś oczyszczenie, stworzyć taką atmosferę, żeby dobrze się czuć, żeby poprzez tę, tą atmosferę było lepsze po-, połączenie z swoim wyższym ja, z górą, z Bogiem tak zwanym, z wyższą inteligencją. I takie drobne rzeczy mogą nam w tym pomagać. Tak? Czy to świece, czy to kadzidła, a, czy to jakieś przedmioty. Może chodzić też o odwiedziny miejsc mocy. Jeżeli macie na przykład takie mo-, miejsca, to odwiedzanie takich miejsc będzie dla Was mega sprzyjające w lipcu. Może chodzi też o odnajdywanie swojego miejsca mocy. Jeżeli go nie ma, to można go stworzyć w swoim własnym domu. Takie tutaj, kochani, przesłanie. No i karta Świat mówi o tym, że tutaj dla niektórych raków będzie chodziło o jakieś podróże, o przygotowanie się do podróży, być może nawet wyjazdy bezpośrednio w tym miesiącu, kontakty z zagranicą. Może dla kogoś to praca być za granicą.
Mieszkanie na dwa kraje na przykład, odwiedziny jakichś innych krajów, innych kultur. Może ktoś tutaj będzie się uczyć. Karta Świat mówi o rozszerzeniu horyzontów, o rozszerzeniu swojej wiedzy, światopoglądu. To też taka energia, która mówi o kontaktach online, na przykład praca online, to praca w ogóle z informacją, kiedy my poszerzamy swoją wiedzę w jakimś aspekcie naszego życia. To też energia, która mówi o kontaktach z dużą ilością ludzi, przy czym te ludzie mogą być absolutnie różne. Różnych kultur, różnych narodowości, różnych grup społecznych. Też ta karta mówi o tym, że jesteście tutaj na progu zakończenia czegoś. Wygląda na to, że jakiś cykl, jakiś etap w waszym życiu kończy się i przechodzicie na nowy, na nowy etap. Też karta nieraz pokazuje jakieś imprezy, zabawy, wyjście w publiczne miejsca. Zobaczymy, jak Was widzi teraz góra. Co chcę Wam powiedzieć. Góra widzi w Was człowieka dość takiego stabilnego. Bardzo możliwe, że teraz jesteście przed jakimś wyborem, bądź była podjęta jakaś decyzja. Tutaj może chodzić też o takim przypuszczaniu. Jeżeli zrobię tak, co mi to przyniesie? Jakby analizowanie, taka zapobiegawczość. Jakie będą wyniki tych albo innych działań. Może tak być, że przyszedł czas, bo to też karta rady, przyszedł czas dokonać jakiegoś wyboru, skupić się na czymś jednym. A może trzeba coś zaplanować, tworzyć jakieś nowe plany, nowe okoliczności. Nie trzeba się spieszyć przy tej energii, trzeba się przyjrzeć najpierw, przyjrzeć się, przemyśleć sobie wszystko i podjąć słuszną decyzję. Takie tutaj dla Was przesłanie od góry. Tu też planowanie podróży, też taka energia. Może ktoś tutaj planuje jakieś przemieszczenie, przeprowadzki, zmiany. To tutaj bardzo dobry czas na to. Praca, energia pracy dla tych, kto będzie pracować. Czwórka pucharzy. To taka dość stabilna, nieco stagnacyjna energia. Ona mówi o tym, że wszystko w porządku, wszystko jest jakby w zasięgu ręki. Może tutaj brakować emocjonalnego napełnienia, takiej radości, satysfakcji, zaangażowania. Może być i tego i jakby i za dużo, bo to energia nieraz pokazuje jakiś przesyt. Mam dość czegoś za dużo, chcę wypocząć, jakby potrzeba wypoczynku. Też to energia, która pokazuje, że warto się rozglądać. Bardzo możliwe, że pojawiają się jakieś nowe możliwości, jakieś nowe opcje dla Was. I tutaj właśnie może chodzić o to, czy przyjąć jakąś propozycję, czy pójść w coś nowego, czy to jakiś nowy projekt na przykład, czy to jakaś dodatkowa praca, czy nawet ktoś tutaj może rozważyć o tym, żeby w ogóle zmienić pracę. Po czwórce to też taka energia, kiedy jest potrzeba mm, troszeczkę jakby odseparować się i spojrzeć z innej perspektywy na te osiągnięcia, które już są w pracy. Co ja mogę jeszcze tutaj osiągnąć w tym miejscu, gdzie jestem teraz. Co u nas w finansach? Zobaczymy. Finanse. Umiarkowanie. Też taka spokojna energia, która mówi o tym, że ważne, żeby we wszystkim był balans, żeby we wszystkim był porządek. Nie wolno iść w jakieś skrajności, bo przy tej energii nieraz mogą być wydatki, kiedy my nie jesteśmy w stanie harmonii, kiedy brakuje nam jakiejś emocji i żeby uzupełnić jakby brak pozytywnych emocji, my możemy wydawać pieniądze jako opcja. Z drugiej strony karta umiarkowania mówi o tym, że to będzie dobry miesiąc, żeby wszystko sobie uporządkować odnośnie finansów, żeby wszystko obliczyć, żeby zrobić porządek we wszystkich opłatach, we wszystkich tam rachunkach, żeby nastała taka jakby równowaga we wszystkim. Bardzo możliwe tutaj e, będzie chodziło też o jakieś dodatkowe źródła dochodu, bądź to może chodzić e, o dwie prace, dwa projekty. Jest potrzeba połączyć jakieś rzeczy.
Pracę i pasję na przykład, pracę i jakiś dodatkowy mm, dorobek jeszcze. Tutaj pieniądze przychodzą poprzez łączenie jakie, jakichś spraw. No, z drugiej strony tak, to może być i dobry zarobek, z drugiej strony to może być też jakiś wydatek, jakiś kanał, gdzie my musimy wydawać. No, czy to na przykład jakieś kredyty, czy jakieś spłaty. Klucz tutaj do Waszych finansów: spokój, harmonia i równowaga. Będąc w stanie spokoju, uważności, koncentracji, będziecie wiedzieć, jakie prawidłowe decyzje podjąć odnośnie Waszych finansów i spraw materialnych. Co u nas w miłości? Ja sferę miłosną podzielę na trzy opcje: single, relacje niejasne yy, i stałe związki. Ale pamiętajcie, że to ogólne czytanie i to jakby ogólny taki potok informacji, więc tutaj z każdej karty dla Was może być przesłanie. I tak, co u nas dla singli? Raki, single. Dwójka pentakli. Tutaj może chodzić o sprawy materialne, o sprawy ziemskie, o pracę. I jakby na tym człowiek się skupia. Może chodzić też o podjęcie jakiejś decyzji, kiedy człowiek musi jakby rozważyć, co będzie, jeżeli zrobię ten albo inny krok. Dwójka pentakli też mówi o relacjach, których jeszcze nie ma pewności. Jeszcze nie wiem, na czym stoję. Pojawia się ktoś, ale ja nie wiem, o co tam będzie chodziło. Też mogą być jakieś znajomości poprzez aspekt pracy. Relacje niejasne, relacje bez kontaktu. Kapłanka to też taka bierna energia, która mówi o tym, że dużo niejasności, za bardzo tutaj się nie dzieje. To nie jest energia, która mówi o działaniach, ale się czuje, kiedy jest przeczucie, jest intuicja, mogą być sny, to i wasza osoba może o was śnić, i wy możecie śnić. Może wam podpowiadać coś wasza intuicja. Wtrącanie się też trzecich osób przy tej energii, kiedy jest jakaś rywalizacja, rywalka tak zwana, to też energia, która nieraz pokazuje, że mocno wpływa na obecną sytuację, rodzinę i jakby nie ma możliwości teraz działać.
Ale jest możliwość czuć, wyczuwać. Możliwe, że tutaj będziecie coś konsultować z psychologiem, z ezoterykiem odnośnie tej relacji. Związki stałe. Rycerz Pentakli. Też spokojna energia, która mówi o porządku, o takich planach na dalszą przyszłość. Te plany bardziej materialne, typu, nie wiem, wyremontować na przykład mieszkanie, coś kupić do domu, jakby gdzieś wspólnie pojechać. Pokazano, że tutaj idą takie długoterminowe plany odnośnie waszego związku. Może chodzić też o jakieś wyjazdy w tym miesiącu, planowanie jakichś wyjazdów i generalnie taka energia, która mówi o tym, że związek stopniowo rozwija się. Jakby jest jasność, w jakim kierunku iść w tym związku. Jest taka przewidywalność, wiem, co dalej będzie w tym związku. Może tutaj brakować troszeczkę takiej energii, romantyzmu, takich motylków w brzuchu, ale jest to stabilność i jest zrozumienie, do czego ja idę jakby w tym związku, w tej relacji. I tak zwana wspólna praca na coś, razem. Idziemy do osiągnięcia jakichś wspólnych celów w tej relacji. Co nowego, jakie niespodzianki? Jakaś niespodziewana komunikacja, wieści, które mogą być powiązane z biznesem, z jakimś interesem, z dziećmi, z jakimiś nowymi twórczymi projektami. W ogóle ta karta mówi o tym, że bardzo dużo komunikacji u Was w tym miesiącu. To też jakieś sprawy powiązane z dziećmi, to nowe początki odnośnie projektów, jakiegoś przedsięwzięcia nowego. To też jakieś sprawy, które powiązane z konkretną osobą. Ta osoba może być młodsza od Was, to może być dziecko, albo to może być osoba spod znaku strzelec na przykład. Zobaczymy, jakie najważniejsze wydarzenia albo niespodzianki miesiąca. Tutaj można wybrać jedną, dwie albo oglądać w całości. Numer jeden. Pokazano, że tutaj dla Was będzie bardzo ważna komunikacja z jakąś kobietą.
A może wiadomość od kobiety, może jakieś papiery będziecie załatwiać. To powiązane z kobietą albo z jakąś instytucją. To też oficjalna komunikacja, to też jakieś badania na przykład zrobić, to a, wypełnić jakieś formularze, to dostać e, odpowiedzi, jakieś oficjalne listy, pisma. To certyfikaty na przykład, to jakieś potwierdzenie, że jest Wam przyznano na przykład, przeznaczone coś. Jakaś odpowiedź ważna z instytucji. Albo załatwianie właśnie takich oficjalnych, formalnych spraw, gdzie może odgrać ważną rolę dla Was kobieta. I tutaj dla Was ważne daty mogą być dwudziestego siódmego lipca, dziewiątego albo dwudziestego dziewiątego, kochani. Numer dwa. Tutaj pokazano, że ważnym dla Was będzie pokonanie jakiegoś problemu, realizowanie celu, planu, który jest taki dość trudny w osiągnięciu, ale możliwy. I pokazano, że pojawiają się możliwości do osiągnięcia jakiegoś celu, który był dla Was trudny. Otwierają się drzwi, pojawiają się szanse, możliwości, żeby osiągnąć wyznaczony cel. To może być biznesowy cel, to może być zawodowy cel, to znów taki może być powiązane z jakąś strukturą oficjalną, z jakąś instytucją. To też przypływ takiej energii życiowej, takiej zaradności, pewności, że wszystko jest do pokonania, wszystko jest we mnie, ja wszystko potrafię. Na przykład jeżeli ktoś szuka pracy, to też taka energia, która pokazuje, że w tym kierunku pojawiają się nowe możliwości. To jakaś biznesowa komunikacja, to jakieś udane mm, kontrakty. Numer trzy. Co dla Was? Tutaj tak, albo spotkanie romantyczne w jakimś miejscu, takim tak zwany obcy dom. To może być też jakaś romantyczna komunikacja bądź flirt powiązany z pracą, albo, kochani, jakieś pieniądze tutaj idą z urzędu dla Was. Jakby przyznane Wam jakieś pieniądze w jakiejś instytucji. Albo podwyżka na przykład w pracy, albo możliwość jakiegoś dodatkowego zarobku jeszcze. Tak to tutaj pokazane. Bardzo dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.